Wracamy do typowania na naszym kanale. W piłce nożnej przerwa reprezentacyjna, ale wiele dzieje się w tenisie, bo wielkoszlemowy Australian Open wchodzi już w finałową fazę, a darterzy zagrają pierwszy turniej po Mistrzostwach Świata, no i będzie to od razu Masters. W zeszłym roku wystrzelił nam w tych zawodach Jonny Clayton. Czy w ten weekend znów objawi nam się jakiś talent? Gramy dziś o trzysta osiem złotych w P Z Book.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
Przypominam, że w P Z Book od niedawna nowa oferta powitalna, tysiąc złotych zakład bez ryzyka i freebet pięćdziesiąt złotych na start u tego operatora. Co istotne w kwestii zakładu bez ryzyka, dopiero przy pierwszym przegranym zakładzie otrzymacie zwrot stawki, a nie przy pierwszym zagranym w ogóle zakładzie. To jest spory atut względem konkurencji. O innych atutach, a także opinii o tym bukmacherze i co można znaleźć w sklepie gracza, a także wiele innych ciekawostek na temat P Z Book przeczytacie na zagranie kropka com, gdzie już teraz z przyjemnością Was odsyłam, a przechodzimy już do typów na piątek i sobotę. Zaczniemy chronologicznie, czyli od pierwszego meczu darterskiego Mastersa, w którym zobaczymy Krzysztofa Ratajskiego i Gabriela Clemensa. Konrad chyba bał się tego spotkania typować na zagranie kropka com, ale ja wierzę w Krzysztofa Ratajskiego i wierzę, że wygra z Gabrielem Clemensem. Wszyscy pamiętają doskonale ten polsko-niemiecki bój na Mistrzostwa Świata przed rokiem, gdzie górą był Rataj. Podobnie jak w przypadku siedmiu pojedynków pozostałych tych panów. Krzysztof Ratajski wygrał wszystkie mecze właśnie z tym przeciwnikiem, no i mimo tego, że końcówka sezonu Krzysztofa nie była zbyt udana i Mistrzostwa Świata także pamiętamy odpadł w pierwszym swoim meczu. Musimy jednak pamiętać, że chwilę wcześniej wygrał turniej Players Championship, doszedł do półfinału World Series of Darts i był blisko pokonania w tym meczu Dimitria Vandenberga. Sądzę, że ta przerwa, odpoczynek dobrze zrobiły Krzyśkowi i znów będziemy mogli cieszyć się z jego wysokiej dyspozycji. Dziś myślę, że powinniśmy być świadkami zwycięstwa Polaka. Kurs jeden pięćdziesiąt osiem to całkiem fajny kurs, no i biorę go do naszego kuponu. Drugi mecz, który typuję w dzisiejszych starciach Mastersa, to starcie Roba Crossa z Brendanem Dolanem. Początek tego pojedynku zaplanowany jest na dwudziestą pierwszą trzydzieści. Dolan bardzo dobrze pokazał się w finałach Playersów, gdzie dotarł do półfinału, tam pokonał po drodze Price'a czy De Souza, więc bardzo głośne nazwiska. Później na Mistrzostwach Świata przegrał z Calanem Rydzem po porażce zero do trzech, ale miał aż stupunktową średnią. Widać, że Irlandczyk z północy gdzieś wraca do tej, do tego poziomu, który potrafił prezentować na początku poprzedniej dekady. Półfinał Playersa to pierwszy taki występ od dwa tysiące dwunastego roku. Wyżej jednak oceniam umiejętności Crossa, który po Mistrzostwie Świata z dwa tysiące osiemnastego roku i bardzo dobrym sezonie dwa tysiące dziewiętnastego w dwa tysiące dwudziestym kompletnie przygasł aż do końcówki roku, gdzie zagrał w dwóch nierankingowych, co prawda, ale finałach Pucharu Świata i finałów World Series of Darts. Myślę, że na dużych scenach znacznie lepiej radzi sobie Cross i to właśnie na niego typuję. Myślę, że właśnie dziś pokaże swoją przewagę w tym aspekcie nad Irlandczykiem.
jeden pięćdziesiąt pięć na Anglika to atrakcyjna opcja, no i z niej skorzystam. A z Milton Keynes przenosimy się do Melbourne, bo jutro o dziewiątej trzydzieści wielki finał kobiecego Australian Open. Ash Barty zmierzy się z pogromczynią Igi Świątek, Danielle Rose Collins. Australijka przy swoich kibicach na, rodzinej, na rodzimej ziemi może sięgnąć po pierwszy tytuł Australian Open. No i jeśli jutro wygra, no to tylko U S Open pozostanie pierwszej rakiecie świata do skompletowania wielkiego szlema. Niewątpliwie Ash jest wielką faworytką tego pojedynku. Tak naprawdę od dłuższego czasu to jest maszyna, która się nie zatrzymuje. Wimbledon zwycięstwo i tylko dwa stracone sety. Cincinnati wygrane całe bez straty seta. Przyszły co prawda później wpadki w U S Open czy Igrzyskach Olimpijskich, no ale to była już końcówka sezonu, można było odczuć zmęczenie. Chwila przerwy, no i w Australii znów maszyna ruszyła. Adelaida wygrana tylko z jednym przegranym setem i to w pierwszym meczu. Australian Open jak na razie bez straty seta, a przecież po drodze tak wcale łatwo nie było. Najdłuższy mecz Barty w tym turnieju to godzina i czternaście minut, to jest bardzo imponujący wynik, bo przecież sześć meczów już za nią. Pozostałe pięć spotkań to mniej niż godzina i pięć minut, a w dwóch zeszła nawet poniżej godziny. To dwa tygodnie turnieju, bardzo intensywne granie, ale nie sądzę, żeby pierwsza rakieta świata odczuwała przy takim natężeniu jakieś zmęczenie. Pamiętajmy, że Collins grała dwa mecze powyżej dwóch i pół godziny, grała także debla. Na pewno jeżeli chodzi o wybieganie na korcie, no to to zmęczenie może Amerykankę w końcu dopaść. Stawiam na wygraną Australijki w dwóch setach, co dopełnia nam A K O do trzy pięćdziesiąt i to oznacza, że jeśli postawimy za sto złotych, no to w razie wygranej otrzymamy z powrotem trzysta osiem złotych. Oby to był udany wieczór i jeszcze lepszy jutrzejszy poranek. Trzymamy kciuki, kibicujemy, a my widzimy się niebawem, no bo już niebawem przecież rusza nasza kochana Ekstraklasa.